To jest Dodge Journey, dwa tysiące czternasty rok jest to produkcja, ale jest to model w dwa tysiące piętnastym roku. Pierwszy raz zarejestrowany w dwa tysiące piętnastym. Z silnikiem trzy przecinek sześć litra. E, mocy ma dwieście osiemdziesiąt sześć koni. Jest to wersja w ogóle, co ciekawsze, jest to wersja Limited. Więc zobaczmy od razu z tyłu, jak wyglądają, e, jak wygląda wersja Limited w bagażniku. Otóż w bagażniku mamy dodatkowe fotele, które możemy złożyć już lub rozłożyć na kolejne, na kolejnych kilka siedzeń. Wtedy mamy wersję siedmioosobową samochodu.
Myślisz o sobie jako o
W samochodzie mamy dodatkowo jeszcze miejsce, czyli możemy to spokojnie sobie złożyć. Hmm, jak my to składamy? Ciągniemy tu. Składamy, wtedy mamy bardzo dużo. Wtedy bagażnik robi się dość, dość duży. Miejsce na narzędzia. Pod spodem jest koło zapasowe, bądź też można umieścić butlę na mm, gaz L P G. Zamknijmy. Samochód przyjechał praktycznie w takim stanie. Są felgi dziewiętnastocalowe. Do tego mamy nowe opony letnie zakupione. Mamy dodatkowo um, automatyczne światła. Zderzak w tym momencie jest innego koloru, będzie, będzie przemalowywany jak najbardziej. Z tego co widzimy, to to było jedyne uderzenie w tym samochodzie, czyli wymiana zderzaka. Pod spodem cała belka, jak również zawieszenie i elementy konstrukcyjne zostały bez zmian. Uszkodzenie po wcześniejszym, jak widać, jakimś incydencie i jest wgięta maska, którą w tym momencie zostawiliśmy, żeby było widać, jak to, jak to wyglądało. Przejdźmy dalej. Samochód ma to do siebie, że faktycznie jest to troszeczkę inna wersja, czyli dostęp bezkluczykowy. Jeżeli posiadamy kluczyk, możemy sobie włożyć tylko rękę i wtedy, mając kluczyk w kieszeni, otwierają się nam od razu drzwi.
Ale myślę, że teraz mam już taki ranking, że w większości
Pełna regulacja wszystkich szyb elektryczna, jak również lusterka lewo, prawo, elektryczna regulacja fotela kierowcy, jak również
Pamięta
Tak, generalnie jak jest to sezon, to mi się nie uśmiecha, jak jest na programowaniu, na przykład coś zachowanie Kedron, w sensie super, że
pasażera posiada taką samą regulację. Automatyczne światła, tak jakby jak mo- mocno mają się świecić żarówki.
czekamy dla wyzwania.
Jeżeli przekroczymy do, do samego końca, zawsze to jest po prostu um, zawsze, zawsze to się nam wyświetla.
Jeżeli trochę masz takiego czasu i
W tym momencie kluczyk jest w moim kieszeni, więc pokazuje on mi, że jesteśmy, że nie ma, nie ma kluczyka. Zobaczmy. Dobrze, się skończyło. Średnia dwanaście i sześć, aczkolwiek jeżeli jeździłem bardzo spokojnie, była to średnia około granicach jedenastu nawet litrów, więc nie jest tak źle. Sądzę, że te dwanaście i sześć to jest faktycznie taka najbliższa zwykłej średniej jazdy. Check engine się pali, ponieważ tak jak widzimy jest minus dwadzieścia sześć stopni, więc czujnik, który jest z samego przodu zderzaka, jeszcze nie jest podłączony. Czujnik temperatury zewnętrznej i to jest jedyny powód, dla którego check engine się pali.
Duży wyświetlacz wraz z, z kamerką cofania. Sprawdźmy, jak ta kamerka wygląda, więc wrzucamy na wsteczny i widzimy kamerkę cofania już w samochodzie. Tak to wygląda. Mało który Journey tak naprawdę ma taką dodatkową opcję. Na ogół nawet przy dużym, przy dużym silniku niestety wersje ze Stanów czy z Kanady nie mają taki, takie, takiego dodatkowego wyposażenia. Lusterko fotochromatyczne, szyberdach, co ciekawe, dość również rzadkie wyposażenie z tyłu, dodatkowe yy, yy, kontrolery, tak jakby dla osób siedzących z tyłu, fotele tylne. Co ciekawe, jeszcze mamy tutaj w fotelu pasażera dodatkowy schowek. Możemy go otworzyć, schować sobie yy, kanapki, można by powiedzieć. Pod spodem, pod nogami są dodatkowe schowki na kostki lodu i przewożenie, przewożenie napojów. Dzielone, dzielone fotele, rozsuwane w tył i w przód, tak jak tutaj widzimy. Czyli możemy te fotele faktycznie sobie rozsunąć bliżej bądź też dalej, w zależności czy ktoś za nami siedzi na tym trzecim rzędzie fotelów. Um, co jeszcze można powiedzieć o tym samochodzie? Podświetlane kubeczki, dużo schowków, dużo, dużo miejsca, bardzo przestrzenny, wygodny samochód. Przebieg jest w kilometrach sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Jak widzimy po kierownicy, przy tym przebiegu w ogóle ten samochód nie jest całkowicie zniszczony, jest, prowadzi się znakomicie, skrzynia biegów działa bardzo dobrze, silnik ma bardzo dużo mocy, ponieważ jest to dwieście osiemdziesiąt sześć koni. Automatyczna klimatyzacja, jeżeli sobie wejdziemy również na, na informacje. Co ciekawe, mamy outlet, czyli możemy sobie zrobić sto dziesięć woltów w, w tylnej części samochodu. Możemy sobie włączyć climate control, w tym momencie mam tutaj na nisko, ponieważ ten czujnik, więc dlatego te, ta klimatyzacja musi sobie być ustawiona troszeczkę inaczej, ale działa to bardzo dobrze. Nawiew można sobie ustawiać manualnie, jak również kliknąć sobie opcję auto i nawiew wtedy się dostosowuje do tego, aby dokonać tą automatyczną klimatyzacją temperaturę, którą chcemy mieć w tym samochodzie. Ok, zobaczmy troszeczkę jeszcze z zewnątrz. Mogę pokazać silnik, jeżeli kogokolwiek to interesuje. Są to silniki na łańcuszku rozrządu, więc nie ma zbyt dużo problemów z nimi. Silniki są to silniki Penstara, również wykorzystywane w innych modelach z fabryki Dodge'a, jak również Chryslera. Są to no, po prostu bardzo dobrze sprawdzone jednostki. Pokazujemy, jak wygląda to wszystko pod, pod spodem.
Silnik pracuje, tak jak powiedziałem, bardzo ładnie. Przy tym przebiegu w ogóle nie, nie czuć żadnych tak jakby objaw zużycia silnika. Mocy mu w ogóle nie brakuje. Stan, tak, w takim stanie chłodnicy przyjechał do nas. Tak jak widzimy, tutaj nie było żadnych uszkodzeń. Wszystkie chłodnice są to stare, stare, te same miejsca. Nic nie zostało uszkodzone poza tym, co widzimy na tym, na tym filmie. Więc yy, tak naprawdę dwa tysiące piętnasty rok, Dodge Journey. Jest to odpowiednik Fiata Fremonta w Europie, aczkolwiek przy tym znaczku Dodge mimo wszystko te samochody wyglądają troszeczkę lepiej i również częściej się trafiają jednak te ciekawsze silniki, więc trzy sześć, a wersja Limited, więc jak również widzimy tutaj czujniki parkowania dodatkowe, e, diabł-, e, światła L E D owe. Jest to, jest to opcja, która, która jest dużo rzadsza jednak i, i na pewno zaskoczy komfortem po prostu w jeździe w jakiejś dalekiej trasie. Ciekawy samochód. Dzięki.